Dobra, lądujmy. O, coś tam jest. Jakiś lisek. Ojo, wow. Mamy nowego zwierzaka, lisa. Tylko że potrzebuję ten.
My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like, ooh, ah, yeah.
Siema wam ziomeczki, K dziewięć Karmia. I witam wam w no, kolejnym filmiku, ale Minecraft Mobile. Czekajcie, za chwilkę wrócę. Dobra, jestem. No i nie kupię Minecraft Mobile, po prostu. To taki sekret. Za jakimś czasem później będziemy to robili. Jak to pobrać za darmo. Dobra. Wymyśliłem świat swój, ten K dziewięć K YouTube świat gamerowski. Dobra, ojej, oj, co jest z tym? Dobra. Znów my grę. Jestem bogiem świata. <laughs> Nie wiem, czy tak bardzo. Wody się na pewno nie da zniszczyć. Dalej muszę skoczyć. O. Nie wiem, czy to jest morze lub jezioro, ale zobaczymy. Tu troszkę malutka wyspa. Aha, to morze, dobra. Wróćmy na ląd, bo nie chcę się zgubić. O, tu jest jakieś miejsce. O, bym tu z... No nie wiem, gdzie zbudować domek. Na razie chwilę polatamy. Jeszcze nie jest ciemno. A trochę już się zaciemni. Dobra. Za chwilę będzie księżyc. Hmm. Tam jest zachód słońca. Chwilę po zobaczymy. Dobra. Lądujmy na lądzie. No dobra, zobaczymy jeszcze zachód słońca.
No i już teraz będzie księżyc. Musiałem pobrać trochę starszą wersję Easy Screen Recorder, bo mi kropka się nie przesuwała, sorki, ziomki. Ale tak wyszło. Dobra, lądujmy. O, coś tam jest. Jakiś lisek. Ojo, wow. Mamy nowego zwierzaka, lisa. Tylko że potrzebuję ten. Co tam, lisku? Hm. Mm. Nie wiem, czy... Nie wiem co, gdzie zbudować dom. Bo tam jest kreatywne miejsce. Coś tam bla bla bla. Dobra. Dobra, zbudujemy tutaj domek. Mm. Aha, jeszcze drzwi. Dobra, za chwilkę zrobimy drzwi, tylko zrobimy miejsce. Aj, nie chciałem tyle. Mm, gdzie ten piasek był? Znajdziemy go spokojnie. To nie tu. Aha, tu jest, dobra. Mm. Okej, teraz zrobimy sobie domeczek. Nie wiem, czy tu jeszcze zbudować miejsce. Dobra. Zrobimy bardzo wielki dom. Mm. No dobra, pójdziemy spać. Y. Mm. Chwileczkę. O, łóżko musi gdzieś tu być. O, tutaj. Najbardziej to czerwone. Korzystają inni gracze. No idziemy spać. Okej. O. Dobra, już musimy usunąć. Dobra, kontynuujemy nasz dom. Yy, ojej, oj. O.
Moment, moment. Troch, troszkę nie pamiętam, jak zrzuciłem ten. Teraz. U, nie da się, dobra. Później znajdę sposób, jak to zrobiłem. Mm. Dobra. Teraz tu. Troszkę będę powolny. David uwielbia chyba grać w Minecraft. Bo najbardziej to korzysta z angielskiego. Yy. Dobra, teraz to miejsce. A, dobrze, że mam piasek. Dobra, dzisiaj zrobimy domeczek. Boże, co to za speed. Nie wiem, co to było. Nieważne, później się zdecyduję, co to było. Trochę jestem nowy w tym na mobilu, bo na razie nie wiem, jak usunąć te. Usunąć yy, te przedmioty, które mam. Yy, na przykład łóżko. Znaczy łóżka na razie nie będę usuwać. Dobra, teraz to zrobimy ten.
Oj, nie chciałem tego. Dobra, będziemy chodzić. Będzie tak lepiej. O, coś tam jest. O, zbroja. Weźmy ją. Złota. To mi się podoba. Moment, co ja zbudowałem? A tu są morskie zombiaki. A tam jest drewno. Niestety. Tak zbudowałem. No czasami gracz może pomylić pomyłki. Ja troszkę jestem tu nowy w tym. Dobra. Niedługo święta. Nie wiem, czy D K to zobaczy, ale pewnie będzie. Mm, lecimy z tym. W kolejnym odcinku będę kontynuować budowę nad domkiem. Chyba jutro zrobimy, jeszcze nie wiem. O, creeper. Creeper! Nie! Oj, oj, oj. Sorki wam. Trochę będzie średni domek. Bo na razie nie, nie jestem w tym dobry na mobilu, ale teraz się skupiam. Teraz mniej graczy gra w Fortnite'a. I no. I mnie, mnie nie interesuje Fortnite. To jest prawda. Może jest no, może jest nowy sezon, ale mnie interesuje Fortnite. No dobra. Chwila. Nie wiem, jak zobaczyć. U. Wyjdźmy. Dobra. To na razie na tyle. Dzięki wam za oglądanie pierwszego odcinka Minecrafta mobilu. I widzimy się w kolejnym odcinku i będę kontynuować nad y, resztą domku. Dobra, to cześć.